Dlaczego jesteś taki napakowany? Za każdym razem, kiedy widzę to, i tutaj wklejony post. Za każdym razem, kiedy mam problem z pytaniem z programowania, wklejam je na Reddit, później przelogowuję się na inne konto i odpisuję jako fałszywą odpowiedź. Ludzie zawsze chcą kogoś poprawić. To robię jedną pompkę. O Jezu. A w dzisiejszym odcinku prawo Hyruma, e, frameworki rozwoju, czas zacząć. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest I T Morning na szóstego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego. W tej chwili siedzę, bo nie chce mi się stać. Um, no, po prostu takie mam fanaberie. E, dzisiaj piję jakaś herbata zielona, nie pamiętam jaka. Um, no i czy mam coś dzisiaj jeszcze do powiedzenia? Nie. Więc przechodzimy do naszego pierwszego artykułu. Naszym pierwszym artykułem jest e, materiał, który nazywa się e, Hyrum Law, e, czyli prawo Hyruma. E, autor spisuje prawo w bardzo fajny, prosty sposób, a mianowicie e, with a sufficient number of users, an A P I of an A P I, it does not matter what you promise in the contract, all observable behavior of the your, your system will be dependent on by somebody. Ja bym nawet zrezygnował ze słowa A P I i po prostu zostawił interfejs, bo ja mogę wam powiedzieć, że to samo dzieje się z U I-em. I o co chodzi? W dużym uproszczeniu, jak autor napisał, czyli jeśli mamy odpowiednio dużo użytkowników, to nieważne, co mamy napisane w samym naszym kontrakcie. Ludzie będą e, korzystali z zasad obserwowanych systemów. To jest po pierwsze bardzo częste w wypadku testów end-to-endowych i wielu innych także rzeczy. Że my nawet jak piszemy sobie na przykład czasami jakieś automaty, R P A i tak dalej, no to one korzystają z tak naprawdę niekoniecznie rzeczy, które są w kontrakcie, tylko z faktycznych zachowań. I jak to autor sam rozpisuje, że to jest tak naprawdę, no nazwał to w pewnym sensie także prawom e, implicit, e, w sensie niejawnych, e, nie wprost powiedzianych interfejsów, e, no że właśnie e, z czasem, nie, jak mamy użytkowników, to nawet informacje prywatne, jak implementacja przestają być prywatne, bo przez po prostu użytkowanie ludzie dochodzą, jak to działa i zaczynają oczekiwać coraz więcej od systemu przez to jego zrozumienie. I później, jeśli na przykład przepisujemy system, to często się okazuje, że nie możemy zrobić pięknego przepisania, bo wchodzi to, że także są błędy, na których ludzie polegają. To jest taki moim zdaniem mityczny moment, w którym tak naprawdę it's not a bug, it's a feature. Że po prostu nagle bug, już wszyscy tak się do niego przyzwyczaili, ba zaczęli go wykorzystywać, yy, staje się featurem. To jest też bardzo częste, jak na przykład oglądacie speedruny. Jest coś takiego, co się nazywa speedrun w grach Any Percent.
gdzie ludzie korzystają z wszystkich znalezionych błędów, jakie są znane. I tu bardzo często jest pewien taki niepisany kontrakt z deweloperami, zwłaszcza z indie, że jeśli indie deweloperzy naprawiają grę, zrobią fixy, to starają się tak, żeby nie popsuć tych bugów, w których korzystają speedrunnerzy. Od czasu do czasu idzie to trochę dalej, bo na przykład bug jest taki, że po prostu zaszkadza faktycznie innym graczom, to wtedy najczęściej zrobiono jakiś kompromis, że na przykład graczom uda, pokazuje się inne sposoby, jak to może, że dla graczy jest to naprawione, ale speedrunnerzy na przykład dalej mają zachowane jakieś specjalne opcje, jak to mogą wywołać. E, bardzo ciekawy pomysł, ja się z tym naprawdę zgadzam, e, jak to jest napisane, bo to jest takie trochę stare powiedzenie monkeys and typewriter, że nawet jeśli, że po prostu jeśli damy odpowiednio dużo małp i damy im maszyny do pisania, to prędzej czy później jakaś książka nam powstanie. W sensie to jest założenie, że mam nieskończony papier, nieskończony tusz i one chcą pisać, ale no wiecie, o co chodzi. Um, no i okej, idziemy do następnego artykułu. O, zapomniałem powiedzieć, na słyszenie artykuł został nam podesłany przez Macieja Troniarza, dzięki Maciek za podesłanie, bo ten artykuł także jest podesłany przez e, Dawida Pacie. E, Dawid znalazł właśnie narzędzie, które nazywa się Progression F I. Ja nie wiem, co jest grane, że teraz e, mi przycina ten pasek u góry. Czy ja mogę to jakoś zrobić tak lepiej, żeby go nie było przycinane? Muszę gdzieś pomyśleć, jak to mogę rozwiązać, bo coś coraz częściej mi to przycina. W każdym razie jest to narzędzie, które jest to po prostu strona, która jest zbiorem. Tak w pewnym sensie, jak wiecie, co robi Wyrodek, Wyrodek robi listy. I to jest zbiór różnych narzędzi, różnych frameworków stosowanych przez firmy do rozwoju pracowników. I mamy tutaj po pierwsze wyszukiwania, że możemy zobaczyć gdzie, możemy zobaczyć jakie rodzaj dyscypliny, możemy szukać po czymś innym i po prostu możemy zobaczyć, jak faktycznie ten framework wygląda, że wtedy możemy wejść. Tutaj na przykład mamy Developer Handbook w, yy, chyba to jest GitHub, tak, GitHub. I możemy sobie posłuchać, jak to mniej więcej wygląda. Oczywiście yy, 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 tutaj mamy, nie mamy aż tak dużo informacji, w sensie jest to odesłanie nas później do kolejnej strony najczęściej, gdzie możemy to zobaczyć, ale jest to fajny taki zbiór. Jak na przykład szukamy jakiejś inspiracji i na przykład nie chcemy też robić wszystko kompletnie od podstaw, to mamy pewne punkty odwołania. Bardzo fajna kwestia. Um, tych systemów jest za dużo i ja powiem szczerze, nie czuję się aż tak kompetentny, żeby je wszystkie omawiać, ale no jak odpowiadacie za rozwój lub chcecie poszukać jakichś narzędzi do rozwoju się w firmie, myślę, że to może was zainteresować. A więc zbliżamy się do końca. Podsumowując, w dzisiejszym odcinku porozmawialiśmy sobie o prawie Hura, Hyruma i później patrzyliśmy sobie na frameworki do rozwoju pracowników. To wszystko na dzisiaj. Życzę wam miłej herbatki.